Czy wygranej. Proszę Państwa, już prowadzenie jest znaczące, czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć. Jakże spokojnie oddycha Piotruś Baron. Myślę, że powietrzem, a nie dymem papierosowym. Jaki spokój w parku gospodarzy, ale chciałoby się postawić tę petardowsko-wrocławską kropkę nad i. Zobaczymy. Pali się bursztynowe światło. Sędzia Ryszard Bryła oczekuje, kiedy wjadą do, na pola startowe. Już kolega Kalbarczyk, kierownik startu, przypilnuje ich, by zajęli te pozycje. Za chwilę start, ostatni wyścig dnia. sześćdziesiąt jeden jedenaście to czas zwycięzcy wyścigu piętnastego Taja. Tak jest, proszę Państwa, na drugim miejscu Vaculik, na trzeciej pozycji Kenneth Bjerre i na czwartym miejscu Tomasz Jędrzejak. Trzy trzy w piętnastym wyścigu, a więc zwycięstwo kolejne Taia Woffindena i ogólnie w meczu wygrywamy pięćdziesiąt godzin osiem. Proszę Państwa, spotkamy się do wyścigu Woffinden. Gości. Więc I proszę Państwa, Tai, wielkie serce tego zawodnika. On się naprawdę bardzo, bardzo wami cieszy. On bardzo się cieszy Wrocławiem. Lubi tu przyjeżdżać. Ceni to, że tylu was tu przychodzi, że taka serdeczność go spotyka i on nie żałuje serca. On jeszcze raz pojedzie na jednym kole. Dla was, dla Wrocławia. Tai Woffinden. Oczywiście mały żużlowiec, a jaki wielki człowiek. Wspaniale prowadzi ten, który się cieszy wami, melduje, że Wykonał zadanie, że wczoraj w Pradze, dziś we Wrocławiu. Cieszy się, że wczoraj w Pradze był pierwszy, a dziś we Wrocławiu. Dzięki też jego postawie Betard Sparta wygrywa z zespołem Tarnowskiej Unii. Przypomnijmy, pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu. Drodzy Państwo, zapraszamy trzydziestego pierwszego. Dzieci po dziesięć złotych, a zatem rodzice, nie żałujcie, przyjdźcie z dziećmi na ten żużel ze Stalą Gorzów. Będzie Kasprzak, będzie Iversen, będzie Zmarzlik, to przecież reprezentanci Polski. Zmarzlik jest czołowym zawodnikiem, na którego zawsze Marek Cieślak liczy. Dzisiaj też był tu ślad Cieślaka, bo kiedyś to Tarnowska Unia był tam trenerem. Dziś jest w Ostrowie. Pozdrawiamy Państwa, do zobaczenia. Zawody dla Was komentowali
Czesław Janusiak.
i Andrzej Malicki. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.